Cześć, witam! Tak miałam ochotę zrobić sobie jakiś mocniejszy makijaż i właśnie pomyślałam, że skoro i tak mam wszystko tutaj ustawione i lampy są włączone, to możemy spróbować to nagrać. Nie wiem jeszcze, co to będzie. Mam ochotę na trochę ciemniejszy makijaż niż ostatnimi czasy i cóż, zobaczymy, co z tego wyniknie. Zacznę może od tego, że powiem Wam, co mam już na twarzy, bo pewnie się zdążyliście zorientować, że to nie jest nic. Na buzi mam krem nawilżający, na niego położyłam podkład, podkład z Annabelle Minerals w kolorze Golden Light i korektor w kolorze Dark pod oczy. I teraz na brwiach mam jeszcze cień do brwi z Era Minerals w, w kolorze B zero cztery Brunette. I jedziemy. Zacznę od tego, że nałożę sobie taką ciemną bazę na powiekę i to będzie ten przeklęty liner z Catrice. Myślę, że nałożę go palcami. Najpierw wezmę odrobinę i nie nałożę tak bezpośrednio na powiekę, tylko zdejmę odrobinę na dłoni, żeby sobie nie zrobić takiej mega plamy. I teraz skoncentruję się tutaj w zewnętrznym kąciku i w, na środku powieki, a resztę spróbuję jakoś sobie tutaj ładnie rozetrzeć. Będę używać cieni mineralnych, które na mojej powiece się kompletnie nie trzymają bez bazy, więc jakąś bazę tutaj muszę położyć. A tym bardziej ciemna da taki ładny rezultat. Dobra. Teraz takim cieniem w kolorze taupe z paletki Lorac Pro i takim pędzelkiem dziewiętnaście P z Inglota, puchatym, zrobię sobie jakby ramkę tego mojego cieniowania, żeby nie przechodziło mi tak czarne bezpośrednio w, w mój kolor skóry, tylko troszeczkę tutaj zrobię takie miękkie przejście. I właściwie tutaj przyjdzie jeszcze jeden kolor, taki dużo ciemniejszy, ale chciałam, żeby on miał na czym się ślizgać, że tak powiem, dlatego użyłam tego y, takiego średniego koloru. Dobra, i teraz zmienię sobie pędzel na ten z mm, trzydzieści, ojeny, trzy sześć cztery N z Era Minerals i wezmę cień w kolorze Fallout, też z Era Minerals. Taki bardzo, bardzo ciemny, czekoladowy kolor. Nałożę go na czubek pędzelka, strząsnę nadmiar i to cieniowanie zrobię sobie tutaj w zewnętrznym kąciku i w załamaniu, ale właśnie w taki, chciałabym, żeby to było bardziej w taką właśnie literkę V. Staram się też trochę wyciągnąć ten kolor do góry, żeby było tak, żeby oko było trochę bardziej uniesione.
I od razu samym czubkiem pędzelka, y, tym samym kolorem zjadę też na dolną powiekę. Dobra, i teraz tym pędzelkiem, którym przed chwilą rozcierałam jas-, jaśniejszy kolor, już nie dobieram żadnego koloru na niego, tylko rozetrę sobie sam rand, żeby tutaj było takie, yy, takie łagodne przejście, żebym nie miała takiego gwałtownego skoku koloru z jednego do drugiego. I trochę mocniej rozetrę tutaj na dole. Dobra. Teraz wezmę sobie taki pędzelek, ym, co to jest za numer? jedenaście S z Inglota yy, i cień też ten mineralny z Era Minerals w kolorze Saxon. I to jest taki ciemny, bardzo mocno połyskujący zielony. Yy, I ten cień wklepię sobie, najpierw chciałam go palcem nałożyć, ale teraz myślę, że chyba pędzelkiem będzie mi wygodniej. Yy, tak jakby wcisnę go w ten pędzelek, żeby mi się nie osypywał. Yy, strząsnę nadmiar i nałożę go na tą środkową część powieki. I jak widzicie, on jest taki no metaliczny nawet można powiedzieć. Okej. Ja tu nie będę go bardzo mocno rozcierać, bo zauważyłam, że z tym konkretnym kolorem jest tak, że jeśli go mocno rozetrę, to on się zaczyna robić brązowy, a nie zielony. I tutaj on po prostu ten cały swój czar, że tak powiem, metaliczny właśnie traci przez rozcieranie, więc jego polecam raczej tak wklepać w powiekę. Wezmę sobie białą bazę i to jest ym, biała pomadka z Inglota. Nie wiem, chyba ona ma numer sto albo coś takiego. I taki bardzo, bardzo precyzyjny pędzelek z Annabelle Minerals i właśnie nim nałożę tą bazę tutaj w wewnętrznym kąciku. Ona wygląda teraz strasznie, ale nie bójcie się, to zaraz będzie ładnie roztarte. Ok. I teraz właśnie do tej bazy przykleję sobie cień, który jest moim ulubionym cieniem ostatnich miesięcy. Tak wygląda na ciemnej bazie, zaraz zobaczycie, jak wygląda na białej. I to jest też cień z Era Minerals i on się nazywa Emerald, numerek zero zero siedem. Jego nałożę takim pędzelkiem trzynaście P z Inglota. I też właśnie wpracuję tak mocno w pędzelek, żeby mi się nie osypywało na policzki i przykleję go jakby w tutaj w tym wewnętrznym kąciku. I troszeczkę tak przesunę go też na y, górną powiekę.
Teraz wezmę sobie kredkę z Essence Long Lasting Eye Pencil numerek dwanaście Have a Green, taki piękny zielony kolor, i nałożę ją w, na linii wodnej. No wyszedł mi właściwie taki bardzo zielony makijaż, jeszcze muszę tylko wymyślić dla niego jakąś nazwę, chociaż myślę, że będzie ciężko. Dobra, pozostało mi tylko podkręcić, a nie, może jeszcze wezmę sobie ten pędzelek, którym rozcierałam wszystko wcześniej i taki kolor, może ten cream z palety Lorac. Może być jakikolwiek taki po prostu kremowy kolorek. Ja chciałabym tylko tu pod łukiem brwiowym nałożyć trochę jaśniejszy kolor i nie perłowy, tylko właśnie matowy, bo mam bardzo mocno błyszczące powieki i chciałabym, żeby to było wykończone i rozświetlone, ale nie świecące, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że tak. Teraz wystarczy podkręcić rzęsy i pomaluję je tuszem. Dzisiaj mam tusz Big, uh, Get Big Lashes z Essence. Jeszcze się wstrzymam z opinią na jego temat. Na jakiś czas. Można oczywiście tutaj dołożyć kreskę, ale ja do aż tak mocno roztartych makijaży niekoniecznie mam ochotę na kreskę. A tak naprawdę to w tej chwili po prostu nie mam ochoty na kreskę. No i tak wygląda już gotowy makijaż oczu. Ja tak się zastanawiałam, co do tego sobie jeszcze dołożyć i zdecydowałam się na róż mineralny w kolorze Nude z Annabelle Minerals, którego muszę uważać, żeby nie nałożyć za dużo, bo wyglądam wtedy na mega, mega taką... No, jak po siłowni wyglądam, <laughs> tylko że w jednym kawałku. E, Okej. Dobra, a na usta położę dzisiaj y, taką kredkę, no nie wiem jak to powiedzieć, y, Color Boost z Bourjois. I to jest kolor, nie mam pojęcia jaki, ale usiłuję się, ale usiłuję tutaj odszukać go. Wiecie co, nie mam pojęcia, co to jest za kolor. W każdym razie yy, napiszę Wam na blogu. O, na blogu jest zawsze lista wszystkich kosmetyków, których użyłam. I nałożę go tylko trochę, bo nie chcę, żeby usta były takie mega... Teraz one są takie mega różowe, ja nie chcę, żeby one takie były, więc nadmiar zbiorę palcem. Dobra, i teraz na to wszystko położę błyszczyk z Essence w kolorze yy, My, fa- My Favorite Milkshake numerek zero dwa, żeby to jeszcze troszeczkę rozjaśnić.
No i wyszło mi coś takiego. E, okazało się, że miałam dzisiaj ochotę na zielone kolory. E, generalnie nie jestem pewna jeszcze do tych ust, czy one mi tutaj tak odpowiadają, czy chciałabym jednak je zamienić na trochę bardziej neutralne. Tak się zastanawiam, przepraszam, może jednak sięgnę bo po pomadkę z Revlonu w kolorze Mauve It Over, taką, ona jest trochę bardziej w, ja wiem, w takim może beżowo-różowym odcieniu, e, troszeczkę mniej różowa niż to, co mam tutaj na ustach, ale nie wiem, nie wiem, czy mi się w ogóle będzie chciało. E, jeszcze muszę się zastanowić trochę nad nazwą tego makijażu, bo z tym mam zawsze największy problem, o dziwo. E, coś takiego właśnie tutaj mogę Wam dzisiaj zaproponować, e, może dla kogoś to będzie jakaś inspiracja, bo jeśli się tak pomalujecie, to zróbcie zdjęcie i mi wyślijcie, ja zawsze chętnie oglądam. A teraz cóż, życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!